Są miejsca, w których pasja spotyka się z najwyższym profesjonalizmem, gdzie każdy lot pisze nową historię, a na horyzoncie widać tylko jeden cel – zwycięstwo. Witamy na wspólnym gołębniku Giewont. Tu rodzą się mistrzowie świata. Nasza droga zaczęła się w 2014 roku od 600 gołębi. Z każdym sezonem podnosiliśmy poprzeczkę. 800, 1000, aż do dzisiejszej skali międzynarodowej. Dziś dysponujemy nowoczesną infrastrukturą o powierzchni prawie 1000 metrów kwadratowych, którą co roku modernizujemy, by zapewnić standardy godne najlepszych hodowców na świecie. Od 2021 roku jesteśmy częścią elitarnej rodziny FCI. To tutaj rozgrywały się Mistrzostwa Świata. Ale w sporcie gołębiarskim liczy się powtarzalność i my ją mamy. W 2024 roku zajęliśmy trzecie miejsce w światowym rankingu FCI. W 2025 roku zrobiliśmy kolejny krok, zdobywając tytuł drugiej siły świata. To dowód, że nasz system prowadzenia gołębi gwarantuje sukces. Twój sukces zaczyna się od zdrowia. Dysponujemy profesjonalnym zapleczem kwarantanny, gdzie każdy ptak przechodzi rygorystyczną obserwację i przygotowanie. Masz pewność, że Twoje gołębie wejdą do rywalizacji w szczytowej formie. Nawet jeśli program szczepień w Twojej hodowli nie został w pełni ukończony, nasz zespół doświadczonych opiekunów dokończy tę pracę za Ciebie. Na gołębnik główny trafiają tylko jednostki przygotowane na 100%. Oferujemy system 7 lotów konkursowych kończących się spektakularnym ekstrafinałem. Nasze trasy selekcjonują tylko najlepsze ptaki, takie jak as Roberta Krakowiaka, który zdobył aż 6 nagród w jednym sezonie. Nasze gołębie to elita, która reprezentowała Giewont na Olimpiadzie w Dortmundzie. Dzięki współpracy z portalem PIPA i udziałowi w Grand Prix Poland, Twoja hodowla zyskuje międzynarodową sławę i realną wartość rynkową. Za tymi wynikami stoi 9-osobowy zespół specjalistów. Od opiekunów zdrowia przez logistykę, aż po administrację. W 13. edycji idziemy na rekord. Przyjmiemy 5000 gołębi, a zwycięzca finału zgarnie 500 000 złotych. Co ważne, aż 60% środków przeznaczamy bezpośrednio na nagrody. To jeden z najwyższych wskaźników w Europie. Gwarantujemy pełne bezpieczeństwo Twojej inwestycji. Dzięki unikalnemu systemowi rat ostatnią część opłaty wnosisz dopiero przed lotami konkursowymi. Płacisz za realną rywalizację.
Rywalizuj z legendami Kopmanem, Jellemą, Krugerem oraz polskimi takimi jak Arek Maziarz czy Hubert Ośko. Nie zwlekaj, dołącz do elity One Loft Race Giewont. Tu rodzą się mistrzowie świata. Czekamy na Ciebie.